Dzień dobry, dzieci! Witam Was dzisiaj w filmiku Językowa gimnastyka dla dziewczynki i chłopczyka. Zapraszam Was do wspólnych ćwiczeń, w których będziemy usprawniać aparat mowy, czyli naszą buzię i język. Najpierw chwilkę poćwiczymy, później przeczytam Wam wierszyk, który będziecie mogli powtarzać za mną, nauczyć się go na pamięć i powtarzać tyle razy, ile będziecie chcieli. Będzie to wierszyk z trudnościami logopedycznymi. Ok, to zaczynamy. Usiądźcie wygodnie. Miejcie proste plecy. Zaczniemy od ćwiczeń oddechowych. Żeby ładnie mówić i wyraźnie, trzeba umieć dobrze oddychać. Spróbujmy teraz wypuścić nadmiar powietrza, wydychając go przez buzię. Właśnie tak. A teraz spróbujmy nabrać powietrze, wciągając je nosem. I wypuszczamy buźką. Możemy ćwiczenie powtórzyć jeszcze raz. Proszę, żebyście zwrócili uwagę, że przy wciąganiu powietrza nie unosimy barków. Jeszcze raz wciągamy powietrze nosem. Nie unosimy barków i wypuszczamy buźką. Ćwiczenie to możecie zrobić również wtedy, kiedy jesteście zdenerwowani, czujecie jakieś napięcie, możecie to ćwiczenie powtarzać. Teraz pokażę Wam ćwiczenia, które niektóre dzieci znają z zajęć logopedycznych, które rozćwiczają buzię i język. Zaczniemy od głośnego i wyraźnego wymawiania samogłosek. Samogłoski to te literki, które słyszymy same. A, E, I, O, U, Y. Kiedy je wymawiamy, słyszymy tylko je. Kiedy wymawiamy głośno samogłoskę A i chcemy poćwiczyć naszą buzię, tak by poćwiczyć mięśnie twarzy, szczęki i szyi, mówimy to A bardzo głośno, bardzo mocno otwierając buzię. Spróbujcie ze mną. A.
A teraz samogłoska E. Inaczej układa nam się buzia, inny jest też dźwięk. E. Tutaj rozciągamy buzię. I. Samogłoska I. Ona sprawia, że nasze mięśnie tutaj krtani, szyja się napinają. O. Samogłoska O układa się. Układają się nasze usta w literkę O. Spróbujcie. O. Kiedy robimy to mocno, czujemy, aż mięśnie nasze zaczynają nas pomału boleć. U. Kiedy mówimy U, robimy dziubek. Y. Kiedy wymawiamy samogłoskę Y, zmienia się nasz głos, zaciskamy tutaj mocno mięśnie. Spróbujmy teraz powiedzieć samogłoski po kolei, bardzo mocno otwierając buzię. A, E, I, O, U, Y. I jeszcze raz. A, E, I, O, U, Y. Super! Teraz poćwiczymy nasz język. Może niektóre z Was znają takie ćwiczenie, gdzie językiem liczymy zęby. To właśnie teraz będziemy robić. Policzymy górne zęby, a potem dolne zęby przy pomocy własnego języka. Musimy czubkiem języka dotknąć zębów, zaczynając od tych zębów, które rosną z tyłu, poprzez te, które są na środku, kierując się do drugiego boku. Ja Wam pokażę. I możemy te ząbki policzyć również od drugiej strony. Spróbujcie wykonać to ćwiczenie. Ok, a teraz to samo zrobimy z ząbkami, które rosną na dole. Policzymy językiem zęby, które rosną na dole. Świetnie. Teraz spróbujemy zrobić ćwiczenie, które polega na umyciu zębów własnym językiem. Spróbujemy, tak jak przy liczeniu zębów, dotknąć językiem górnych zębów i przejechać po nich językiem, tak by on był na zewnątrz ząbków. Już Wam pokazuję. I w drugą stronę. I to samo ćwiczenie robimy z zębami na dole.
Świetnie. Teraz zrobimy trochę śmiesznych min. Spróbujemy wyciągnąć język jak najmocniej się da na brodę. Uwaga! Spróbujcie. Teraz spróbujemy dotknąć językiem nosa. Mój język jest za krótki, nie dotyka nosa. Ale te ćwiczenia mają nas rozciągnąć języczek, usprawnić go, tak samo zrobić z buźką. Teraz spróbujemy zrobić trąbkę z języka. Uwaga, kto jest gotowy? To są śmieszne miny. Okej, a teraz, moi drodzy, jak już mamy tak rozciągniętą, rozćwiczoną twarz, możemy spróbować powiedzieć trudny wierszyk. Ja przeczytam Wam dzisiaj wierszyk z książeczki pani Małgorzaty Strzałkowskiej, Gimnastyka dla języka. Buła bibuła. To jest wierszyk, w którym są trudne słowa. Przeczytam go, a Wy możecie spróbować powtarzać za mną, mówić ze mną, a jak będziecie mieli ochotę, to możecie włączyć sobie film kilkakrotnie, przejść do tej części z wierszykiem i spróbować nauczyć się wierszyka na pamięć. Gotowi? To zaczynamy. Małgorzata Strzałkowska, Buła Bibuła. Buła bibuła, baobab baba, żądło, żarówka, żyrafa, żaba, rurka, rewolwer, rabarbar, robot, chochoł, chałupa, chleb, chechło, chrobot, pszczoła, pszczołojad, pszczyna, pszenica, źrebak, ździebełko, źródło, źrenica, Szczebel, szczelina, szczebiot, szczekanie, ćmielów, ćma, ćwikła, ćwiek i ćwierkanie. Szal, szafa, szyszka, szewc, szeryf, sześć. Czub, czoło, Czesław, czyżyk i cześć. Spyta ktoś, co stąd wynika? Gimnastyka dla języka. Jak widzicie, ten wierszyk jest trudny. Nawet ja popełniam błędy. Będziemy się starać mówić ładnie, głośno i wyraźnie i ćwiczyć buzię. Jeśli tylko macie ochotę, wracajcie do tego filmiku i ćwiczcie ze mną codziennie. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam, ściskam. Pani Magda, pedagożka.